Gmina przystąpiła do realizacji kolejnego projektu współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Pomorskiego na lata 2007-2013. Zgłosiliśmy tam projekt pod tytułem Budowa kanalizacji sanitarnej, deszczowej i nawierzchni drogowej w ulicy Rolnej. Zakres obejmuje większą ilość ulic zlokalizowanych w bezpośrednim sąsiedztwie ulicy Rolnej. Obejmie również ulicę Grafitową, tam powstanie nowa nawierzchnia drogowa oraz ulicę Pod Lasem. W ulicy Pod Lasem wybudowana zostanie kanalizacja sanitarna. Celem projektu jest oczywiście poprawa warunków bytowych mieszkańców i turystów przebywających na tym terenie w okresie letnim, a także zmniejszenie dysproporcji w zakresie podłączenia miejscowej ludności do kanalizacji sanitarnej. Wartość robót, zgodnie z podpisaną umową z wykonawcą, wynosi blisko 1 400 000 złotych. Przewidujemy również roboty uzupełniające, w związku z tym, że projekt jest z 2008 roku, więc zmieniło się kilka rzeczy na tej ulicy, że tak powiem, więc na pewno będą dodatkowe zjazdy do posesji, bo wybudowały się budynki i tak dalej. Prace planujemy wykonać do końca czerwca 2013 roku.